Sponsorem programu jest PKN Orlen.
Jest to chyba jeden z najcenniejszych obrazów, które w ostatnich latach przybyły do Polski i będzie go można pokazać. Obraz owiany legendą jeszcze w XIX wieku i na początku XX wieku kontrowersje wokół obrazu i jego sprzedaży poza granicę w Galicji były dość mocne, szczególnie środowisko lwowskie i krakowskie bardzo mocno protestowały i myślę, że tekst profesora Zygmunta Batowskiego, jednego z najwybitniejszych wczesnego czasu muzealników i historyków sztuki, jest bardzo aktualny nawet po dzień dzisiejszy dla wszystkich dzieł sztuki, które nie tylko są w Polsce, ale są poza, też w innych państwach. Lisowszczyk. Dlaczego Lisowszczyk? To jest taka pierwsza nazwa, która chyba przyległa do tego, chociaż pierwszą nazwą było, można powiedzieć, Kozak. Kozak bardziej był znany, formacja lekkiej jazdy, która pojawiała się w czasie szczególnie wojny trzydziestoletniej na służbie i Ligi Katolickiej, i Ligi Protestanckiej. Była to zaciężna formacja i Lisowszczycy. Niby wszystko wiemy o Lisowszczykach, ale tak naprawdę poza źródłami polskimi i niewiele cesarskimi, to tak naprawdę o przebiegu służby Lisowszczyków w wojnie trzydziestoletniej nic więcej nie wiemy. W monumentalnym dziele, które pokazuje wszystkie sztandary Ligi Katolickiej i Protestanckiej, akurat sztandarów Lisowszczyków nie ma. Pierwsza formacja, która opierała się na służbie, można powiedzieć, w Polsce zaciężnej, tych, którzy nie mogli znaleźć ze względu na istniejące uwarunkowania służby w wojskach królewskich czy Wielkiego Księcia Litewskiego. Lekka jazda, która miała swoje prawa, swoje dowództwo obieralne i opierała się tylko na tym, co oni uważali za słuszne. Byli to służyło w nich Polacy, bardzo dużo szlachty mazowieckiej akurat służyło w oddziałach Lisowszczyków, Litwini, Ukraińcy, Niemcy, ale pod względem Niemców to nazywamy wszystkich, którzy są na zachód, czyli tam nie tylko byli Niemcy, byli Fryzowie, Duńczycy, częściowo Holendrzy, nawet Francuzi. Przewijali się podobno także inne narody późniejszego cesarstwa niemieckiego. Lisowczycy zyskali dwojaką sławę. Jedna to jest to, że byli wybitnymi wojownikami i potrafili umożliwić głównym siłom pokonanie przeciwnika, ale po drugie też z okrucieństwa. Na ich szlaku nie było świadków. Tam, gdzie przeszli, zostawało tylko zgliszcza i ciała pomordowanych. Nie można było pozostawić żadnego żywego człowieka. Ale Lisowczycy też wprowadzili po raz pierwszy taktykę, która do tej pory inne wojska w Europie nie posiadały. Nie posiadali taborów. Wszystko się ograniczało do koni, przewożenia dobytku koni. Ich struktura wewnętrzna była strukturą ówczesnej, można powiedzieć, Rzeczpospolitej. Czyli towarzysz lisowski, nawet jeżeli popełnił przestępstwo, nie płacił tego głową. Natomiast pachołek lub ciura obozowy, jeszcze poniżej pachołka, podlegał karze śmierci i to było normalnie stanowione. Wśród lisowczyków nie tylko była szlachta, bardzo wielu było także mieszczan bogatych, którzy z różnych przyczyn chcieli dorobić się na wojnach. Formacja lisowczyków, jak się nagle pojawiła w wojnach z Rosją, później nagle znika w wojnie trzydziestoletniej. Nie wiadomo, co jest przyczyną, czy oni odeszli do innych formacji, czy też straty były tak duże, że nie pojawiają się. Oni fantastycznie władali bronią, czyli szablą, łukiem, ale także w odróżnieniu od innej jazdy posiadali pistolety i rusznice. Myślę, że to pokazywało ich siłę, bo oni potrafili, jeździli zupełnie inaczej konno też, jak normalne jednostki. Oni stawali w strzemionach tak jak dżokeje. Obraz Rembrandta, chyba najsłynniejszy właśnie, to jest jedyny obraz, który nie pasuje, ja nie jestem historykiem sztuki, tylko historykiem, który nie pasuje do jakby całości twórczości Rembrandta, jest Lisowszczyk. I to jest pytanie, na które nie mamy stuprocentowej odpowiedzi. Czy on mógł widzieć Lisowszczyka? Czy on korzystał z innych materiałów? Ktoś inny narysował i on z tego skorzystał. Opinie są podzielone i te opinie takie już były w XIX wieku podzielone. Natomiast ten strój, który widzimy, strój, można powiedzieć, odpowiada temu, co niektórzy lisowszczycy w czasie wojny trzydziestoletniej byli odziani. Później w czasie wojny trzydziestoletniej do lisowszczyków dołączyli także Węgrzy, Chorwaci i część narodów bałkańskich. Czyli był to konglomerat bardzo, bardzo wielu narodów, którzy potrafili mimo wszystko pod jednym dowództwem, dowódcy, którego samego wybierali, potrafili to zrobić. Natomiast mam nadzieję, że ta wystawa Co jest najważniejsze, pokażę jeden z najcenniejszych obrazów, który znajdował się w kolekcji króla Stanisława Augusta, który po ponad 110 latach wrócił dzięki uprzejmości Muzeum Frick Collection i tu szczególnie roli doktora Xaviera Salomona, bo bez niego nie wiem, czy to by się tak nam udało ten obraz ściągnąć. On później będzie także pokazywany na Wawelu, czyli może w miejscu, w którym rozpoczęła się dyskusja w 910 roku, czy powinien być sprzedany, czy nie powinien być sprzedany. Ale myślę, że to jest takie dwa miejsca. Jedna rezydencja królewska właściciela i druga rezydencja tego, za którego czasów już przenosił, wtedy już przeniósł stolicę z Krakowa do Warszawy, ale Zygmunt III był jednym, można powiedzieć, z tych, którzy tą formację zaaprobowali, stworzyli i służyła też dla jego korzyści. Na szczęście nie jest to kojarzone tylko z Polską Lisowszczycy, tylko z taką międzynarodową formacją, jak ktoś nazwał kiedyś, była pierwowzór Legii Cudzoziemskiej. I coś chyba w tym jest i możemy się lepiej nawet tego nieraz trzymać, że ten Lisowczycy to jest pierwowzór Legii Cudzoziemskiej. Proszę Państwa, to co Państwo będą mogli, myślę, zobaczyć, obraz robi wrażenie i przyznam się szczerze, że chyba to jest, jak ktoś kiedyś napisał w okresie międzywojennym, że każdy początkujący historyk wojskowości zna jeden obraz, to jest Lisowszczyk. I ten obraz dla każdego adepta historii wojskowości był znany, to jest na pierwszym miejscu.
Czym jest ten obraz dla Polaków? On jest ikoną. Ten obraz ma charakter ikoniczny. To jest dzieło, które właściwie utożsamia w części naszą historię. Niezależnie od bardzo gruntownej, wielowątkowej dyskusji badaczy, która toczy się właściwie przez już ponad 100 lat, długo ponad 100 lat, mamy do czynienia z dziełem, które pokazuje nam pewnego rodzaju ideę. Ideę jeźdźca polskiego, ale również, tak jak zgodnie z jedną z interpretacji, ideę rycerza chrześcijańskiego. A więc mamy do czynienia z arcydziełem, bo rzeczywiście jest to dzieło, które onieśmiela, ale jednocześnie mamy do czynienia z ikoną, ikoną malarstwa i ikoną twórczości Rembrandta.
So this is one of Rembrandt's great masterpieces.
Jest to jedno z największych dzieł sztuki Rembrandta, jak również jeden z najbardziej tajemniczych obrazów.
It's one of his very mysterious paintings. We still don't know what it actually represents, but it is a very important painting for Polish history because it was in Poland between 1791 and 1910.
Nadal nie wiemy, co reprezentuje, ale jest to bardzo ważny obraz dla polskiej historii, gdyż był w Polsce w latach 1791-1910.
This is the first time it comes back to Poland in more than 100 years.
To jest pierwszy raz, kiedy wraca do Polski po więcej niż 100 latach.
In the meantime, it has been in New York at the Frick Collection. It's one of the great treasures of our museum in New York.
W międzyczasie przebywał w Nowym Jorku we Frick Collection.
And this is an extraordinary occasion for the painting to be lent to Poland for the first time in a very long time.
Jest jednym z naszych najcenniejszych skarbów w muzeum.
So you will be able to see it back at the Royal Łazienki, where it was at the time of King Stanisław August in his picture gallery.
I to jest niezwykła okazja dla obrazu, że przybył do Polski po tak długim czasie. Będziecie mogli go ponownie obejrzeć w Łazienkach Królewskich, gdzie był w czasach króla Stanisława Augusta w jego galerii obrazów.
So the painting will be here in Warsaw for 3 months at Łazienki until August 7th, and then from August to October at Wawel in Kraków.
Obraz będzie w Warszawie przez 3 miesiące w Łazienkach Królewskich do 7 sierpnia, a potem od sierpnia do października na Wawelu w Krakowie.
So the Frick Collection is a house museum in New York, which was created by the industrialist and collector Henry Clay Frick between the end of the 19th century and his death in 1919.
The Frick Collection jest to muzeum w Nowym Jorku, które zostało stworzone przez przemysłowca i kolekcjonera sztuk Henry'ego Claya Fricka pomiędzy końcem XIX wieku i jego śmiercią w 1919 roku.
He buys the portrait in 1910, but he has a great collection of European art from the late Middle Ages to the late 19th century, with masterpieces by Velázquez, Vermeer, Rembrandt, Italian artists like Titian.
Kupuje obraz Jeździec Polski w 1910 roku, ale posiada też świetną kolekcję europejskich dzieł z późnego średniowiecza aż do późny wiek XIX z takimi dziełami sztuki od Velázquez, Vermeer, Rembrandt, włoscy artyści jak Tyszyn.
So it's a great collection of European paintings, but also European decorative art and sculpture. This is the first time it comes back to Poland in more than 100 years.
Więc jest to świetna kolekcja europejskich obrazów, ale również sztuki dekoracyjnej i rzeźby.
Second time it in New York at the Frick Collection was one of, and it's open to the public. The museum opened to the public in 1935.
Muzeum jest otwarte od 1935 roku i obecnie główny budynek przechodzi renowację.
It's open to the public, and we're currently undergoing renovation at the main building, and we have a temporary location called Frick Madison, but the great masterpieces of the collection are on
Dlatego mamy tymczasowy budynek o nazwie Frick Madison, ale największe dzieła kolekcji dalej można oglądać.
Sponsorem programu był PKN Orlen.